Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina. A każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Dzisiejsza Ewangelia to cudowny opis więzi, która łączy ucznia z Jezusem. Pan trwa w uczniu i widać to po owocach, które przynosi. Uczeń trwa w Panu i widać to po Słowie Bożym, które nosi w sercu. Czy szczerze nosi to Słowo, czy szczerze uczeń otwiera się na to, co Bóg mówi. Widać to po jego owocach. To odcinanie krzewów, które nie przynoszą owocu, a także oczyszczanie tych, które przynoszą owoc, aby przynosiły owoc obfitszy, dokonuje się przez doświadczenia. Tylko że każdy z tych rodzajów ludzi w inny sposób te doświadczenia przyjmuje. Jeżeli ktoś jest z Panem, to spotykające go doświadczenie powoduje jego wzrost i przynosi więcej owocu. Gdy zaś ktoś jest poza Panem, odwraca się od Boga, to doświadczenie, które na niego spada, jeszcze bardziej go od Pana Boga odsuwa. Daje mu wprawdzie szansę, ażeby rozpoznał Boga, ale jeżeli z niej nie skorzysta, to ściąga na siebie winę. Panie Jezu, jeszcze mocniej przygarnij nas do siebie, abyśmy przynosili obfity owoc i abyśmy rozpoznawali Ciebie, że jesteś rzeczywiście źródłem naszych dobrych uczynków i przynosili obfite owoce Twojej miłości, które zapowiadasz w swoim słowie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.